Wspomniała Pani, że pracuje w nurcie poznawczo-behawioralnym z takim naciskiem na tą behawioralną część. Dlaczego wybrała Pani właśnie ten nurt?
Um, tak, to jest C B T, poznawczo-behawioralne. Ja głównie w pracy stosuję właśnie oddziaływania behawioralne, ponieważ um, no, inne po prostu mają mniejszą siłę przebicia do pacjentów, do ludzi, których pracuję. Dlaczego wybrałam ten nurt? Bo wydaje mi się bardzo, wydawał mi się i wydaje mi się bardzo solidny, konkretny. Um, bardzo podoba mi się taka struktura pracy, że, że tutaj masz powiedzmy konkretne kroki, które podjąć z drugą osobą. I ja nie zagłębiam się za bardzo w jakieś takie, powiedzmy, kolokwialnie, w jakieś takie chaszcze, um, chociaż nie wiem, czy to jest dobre określenie, że, że pracuję z człowiekiem i chcę mu pomóc, to, to jest moja intencja, ale nie do końca wiem jak. A w C B T mam to wszystko bardzo dobrze rozpisane i sama właśnie potrzebuję takiej, takiej struktury, by wiedzieć, że prawidłowo postępuję i też, żeby za bardzo właśnie nie, nie, nie lecieć gdzieś tam, nie, um, że, że ta moja intencja pomocy nie przyjmuje takiej formy, co ja myślę, że będzie dobre dla człowieka, tylko tutaj już mam taki solidny, um, solidną bazę, na której mogę się odwołać i, i też bardzo dużo, bardzo dużo nauki, bardzo dużo doświadczenia. Um, C B T też jest bardzo efektywne, szczególnie w pracy właśnie, gdzie mamy doświadczenie, gdzie pracujemy z pacjentami um, z lękiem e, albo z obsesyjnymi, obsesyjno-kompulsywnymi zaburzeniami. Um, więc bardzo fajne, bardzo przydatne, takie efektywne i praktyczne.
A czy mogłaby Pani opowiedzieć, jak wygląda taka przykładowa sesja przeprowadzona w nurcie C B T?
Mhm. E, tak, to, to na początku po prostu to jest, to jest, to jest wywiad, to jest obserwacja. E, w C B T jest bardzo duży akcent kładziony właśnie na, na, na cele. E, pracujemy w takim e, paradygmacie, można tak powiedzieć, SMART, czyli wszystkie nasze cele muszą być e, sprecyzowane, e, mierzalne, atrakcyjne, może po drogi, realistyczne i terminowe. Więc ym, właśnie tu jest, tu jest różnica pomiędzy terapią poznawczo-behawioralną i terapią psychodynamiczną. E, terapia psychodynamiczna też zarzuca czasami właśnie takim terapiom bardziej e, konkretnym, że nie wchodzimy tak głęboko w pacjenta.
Co do końca nie jest prawdą, ale po prostu pracujemy w innej strukturze i trzymamy się tej struktury. Więc na początku jest wywiad, jest obserwacja i pacjent przychodzi zawsze z jakimś problemem. Um, chyba niezależnie w jakim nurcie się, się pracuje, no to ten problem to jest po prostu symptom, czyli um, tak, um, pracujemy na tak jakby, na, mamy jakiś punkt zaczepienia, po prostu odkrywamy szerzej te wszystkie, wszystkie mechanizmy, które leżą gdzieś tam. Dzięki temu też można przewidzieć, chociaż no, dowiadujemy się tego, jak wcześniej, jak, jakich trudności miał wcześniej, jakie trudności wcześniej miał pacjent i, i z jakimi być może będzie się zmagał. I no kurczę, no, no dużo, dużo rzeczy jest. Na, na takim pierwszym spotkaniu no to właśnie by było formulowanie tego problemu, potem przetwarzanie go na cele, um, z tą zasadą SMART, więc potem jeszcze dwa takie mniejsze kroki, ustalamy się na ilość sesji, um, co ile się spotykamy. Um, Też ja na przykład robię bardzo często bilans zysków i strat dla, motywa- dla motywacji, czyli um, jakie będę miał zyski z tego, że, że faktycznie uda mi się osiągnąć te cele, w razie czego jakie to będą straty. Um, no i tak, to, to jest wszystko tak jakby rozdrabniane na poszczególne kroki, by wiedzieć po prostu, jak te cele osiągnąć. Um, jest też bardzo słynny model właśnie A B C, um, gdzie tak, to jest praca z emocjami, praca z myślami, praca z zachowaniem, one są wszystkie połączone. Co mogę jeszcze tutaj powiedzieć? No różne techniki, różne techniki, które <laughs> są, które działają, to jest, to jest najlepsze chyba, najfajniejsze.
Wspomniała Pani, że ustala się ograniczoną liczbę sesji. Ile takich sesji mniej więcej wchodzi w całość terapii?
Um, to zależy od problemu, to, to zależy właśnie od, od symptomu, który, z którym przychodzi pacjent. Um, zazwyczaj standardowo to jest takie dziesięć sesji, powiedzmy. Um, później, jeśli faktycznie, zazwyczaj jest tak, że z człowiekiem się pracuje i gdy, gdy powiedzmy ten jedna, jedna sfera jest tak jakby, nie wiem, uleczona, ten jeden problem mija, znaczy, no tak naprawdę, że mm, mm, jakby to ładnie powiedzieć, jak, jak, jeśli jest problem, on musi mieć podłoże tego problemu, więc powiedzmy pracujemy tylko na tym problemie, czasami pacjenci mówią, że okej, to już jest to, co chcieliśmy zrobić, ale nadal jest, jest ta pożywka, powiedzmy, jest to podłoże, z którym również trzeba pracować, żeby, żeby po prostu inne problemy nie wyskakiwały gdzieś.
Mhm.
Więc raczej to już jest, potem się umawiamy z pacjentem, Według jego, według jego, kurczę, brakuje mi słowa.
Potrzeb jakichś indywidualnych?
Tak, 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 według jego, według jego potrzeb, według jego decyzji. Um, i, no i tak.
A uważa Pani, że te dziesięć spotkań faktycznie może wystarczyć, żeby rozwiązać czyjś problem?
Um, to zależy, jaki jest ten problem. Zależy, z czym przychodzi człowiek. I ja też szanuję po prostu decyzję, wolę drugiego człowieka. Jeśli ktoś być może nie jest gotowy w tym momencie, by przeprowadzać taką właśnie dłuższą psychoterapię, gdzie, gdzie również jako terapeuci C B T będziemy troszkę zaglądać do doświadczeń, w którym właśnie odczuwa się daną emocję, czy gdzie, skąd te myśli, które mamy w głowie, skąd one się wzię-, wzięły, kto nam je dał. Więc jest troszkę tak głębiej, głębsza praca, gdzie, gdzie wraca się um, do dzieciństwa zazwyczaj, do, do przyszłości. Um, więc to, to zależy po prostu od pacjenta. Um, ja rozumiem, że być może ktoś nie jest gotowy na to i może wrócić powiedzmy za rok, czy za dwa lata, czy, czy za kilka tysięcy <laughs> miesięcy, chciałam powiedzieć, <laughs> nie tysięcy. Um, więc, więc tak, na pewno bardziej efektywnie jest już tak, jak sprzątamy, to posprzątać powiedzmy metaforycznie cały dom, nie tylko, nie tylko śmieci w garażu. Um, al-, albo po prostu tak, nauczyć kogoś, by, by wiedział, jak sobie radzić. To jest najlepsze, co można zrobić. Również takie, jak już widzimy, że pacjent jest gotowy, jak um, potrafi radzić sobie bez nas, bo to jest chyba najważniejsze, co można dać drugiemu człowiekowi. Nie, nie tylko, nie tylko pomóc, um, ale wiedzieć, że, że będzie narażony na różne sytuacje stresowe, że um, będzie być może posiadał jakąś taką tendencję, by być um, w takich sytuacjach, a nie innych, um, i by był świadomy tego, jak, jak właśnie jak reaguje, co wtedy zrobić można. Um, mamy na to sporo technik, więc e, to, to jest najfajniejsze, jak po prostu taki człowiek wychodzi i już jest przygotowany, przygotowany i świadomy, e, i wtedy po prostu od czasu do czasu możemy umówić się na taką terapię podtrzymującą, czyli pacjent przychodzi tam co jakiś czas, co trzy miesiące, e, w razie czego jest z nami po prostu w kontakcie, gdyby się coś działo.